Cześć wszystkim, tutaj Alexxis Ola i witam Was po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, także oczywiście wszystkiego najlepszego dla Was, a ja dziś pokażę Wam i opowiem oczywiście o dziesięciu rzeczach, nawykach, postanowieniach, które udało mi się wprowadzić do swojego życia, do swojej rutyny w dwa tysiące dwudziestym roku. Według mnie problemem wielu osób jest narzucanie sobie zbyt wielu zmian i zbyt wielu trudnych zmian naraz, przez co wywracamy nagle swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i ciężko nam wytrwać w tym dłużej niż kilka dni. Przez co myślimy, że zmiany są złe, ciężkie i lepiej jest tak, jak jest. Ale zmiany są dobre i jak najbardziej potrzebne. A kluczem do efektywności takich postanowień jest ich powolne wprowadzanie, przyzwyczajanie samych siebie do nowych rzeczy i rozumienie, co i po co się robi. Także ja dzisiaj przedstawiam Wam kilka z naprawdę wielu rzeczy, które ja zrobiłam dla siebie w tym lockdownowym roku. Po pierwsze, zaczęłam ścielić codziennie łóżko i nie wyjdę już z sypialni rano, póki tego nie zrobię. To jest w ogóle jedna z pierwszych rzeczy, jaką często poleca się na przykład osobom z depresją, kiedy odzyskują siłę do wstania z łóżka. I ja też pamiętam, że kiedy dwa lata temu miałam bardzo ciężki okres w swoim życiu, to też chociaż do tego pościelenia łóżka się przymuszałam, to jest taki krok milowy. A teraz po prostu daje mi to poczucie ładu, harmonii, czystości i też fajnie zacząć dzień od jakiegoś takiego rytuału, który od razu daje nam plus dziesięć do produktywności. Tak naprawdę kilka rzeczy też w tym roku zrobiłam z myślą o przyszłości, o przyszłych pokoleniach, czyli także o moich przyszłych bubusiach. Przyłożyłam więc o wiele więcej uwagi do ekologii. Na przykład używam tylko i wyłącznie wielorazowych wacików. Moje są akurat z firmy Glove, kupiłam je na Kokolicie, da, ale jak wpiszecie sobie w Google, to naprawdę wiele firm je oferuje. Teraz czasem, gdy nie mam wyboru, jestem na przykład u kogoś i nie mam tych swoich wacików, to powiem wam, że przeżywam istny horror, bo te są o wiele bardziej miękkie i delikatne, zwłaszcza zauważyłam poprawę moich rzęs po nich, także tylko wacik i woda absolutnie mi wystarczają do oczyszczenia mojej skóry z makijażu, a rano wrzucam do pralki i za każdym razem domywają mi się idealnie nawet z wodoodpornego makijażu. Kolejna rzecz to siatki na zakupy. Co prawda nadal nie znalazłam takich idealnych na chleb, ponieważ właśnie takie wielorazowe nie trzymają według mnie dobrej świeżości pieczywa, ale wszystko inne pakuję w wielorazowe torby i to jest też ogromne ułatwienie i kocham estetykę tych toreb, są naprawdę piękne i jak sobie napakujecie takich pomidorków, cytryn i ogórków do takich toreb, naprawdę według mnie wygląda to super. Kolejna rzecz to piję tylko wodę i herbatę. Wodę sama filtruję, więc wymieniam filtry. Powinno się je wymieniać teoretycznie co trzydzieści dni, ale w praktyce oznacza to sto pięćdziesiąt litrów, czyli musiałabym pić pięć litrów wody dziennie. Ja piję tak dwa, dwa i pół, więc wymieniam tak co dwa, trzy miesiące właśnie ten filtr. Zdarza mi się wypić oczywiście coś innego, czasem trochę mleka, raz na rok dosłownie kawę, czasami lampkę wina, ale też już powoli od tego odchodzę.
I zauważyłam, że jak już pod koniec zeszłego roku, kiedy zdarzało mi się wypić coś innego niż woda czy na przykład herbata, to cały czas chciało mi się pić wody i po każdym łyku innego napoju musiałam wrócić do wody. I tutaj też chciałabym się Wam pochwalić takim moim małym osiągnięciem, że nie jestem absolutnie niczym ograniczona, ani od niczego nie jestem uzależniona. Nie piję kawy, nie palę papierosów, praktycznie już w ogóle nie piję alkoholu, co nadal próbuję pogłębiać. I mój organizm jest naprawdę wolny i czuję, że nie potrzebuję nic więcej. Czuję się naprawdę czysta. Kolejna sprawa to to, że przeniosłam się całkowicie do notowania online. Wiadomo, studia są online, więc troszeczkę łatwiej było mi do tego przejść. Ja szkołę kończyłam <laughs> jeszcze za tych czasów, kiedy normalnie się chodziło do szkoły i szczerze mówiąc tam nie wyobrażam sobie innych metod, więc w sumie nieintencjonalnie przyszłam na studiach na wszystko online. Znaczy na przykład matematykę muszę mieć na papierze, ale wszystko inne, wszystkie takie przedmioty mm, bardziej humanistyczne, opisowe, wszystko tak naprawdę robię online. Jestem też online już w przypadku kalendarzy, notatek, rezygnuję powoli z bullet journala, także stałam się o wiele bardziej mobilna i w przyszłym roku również chcę to jeszcze dalej pogłębiać. <laughs> Coś, z czego słynę u Was na Instagramie, czyli medytacja i rozciąganie, czyli tak naprawdę moje lekarstwo na wszystko. Pozwala mi to odkryć świat, odkryć samą siebie i dosłownie być ponad wszystkim. Wtedy żadne emocje nie są mi obce i nic nie jest straszne. Wyciszenie i skupienie się na sobie jest naprawdę nieziemskie. Często pytacie mnie, jak rozpocząć taką przygodę z medytacją. Także <laughs> po w sumie dwóch latach waszych próśb w tym roku w końcu je spełnię i trochę wam z tym pomogę. A jeżeli chodzi o rozciąganie, to po prostu taka moja fanaberia z dzieciństwa. Kiedyś byłam bardzo rozciągnięta i chcę do tego wrócić. Kolejna sprawa to tłumaczę sobie wszystkie emocje i ładuję się cały czas pozytywną energią. Właśnie afirmacje, medytacja, otaczanie się taką pozytywnością i powtarzanie sobie pozytywnych rzeczy naprawdę przyciąga do was to dobro. Na przykład cytaty. Bardzo często stawiam wam je na Instagramie. Uwielbiam aplikację, która się nazywa Motivation i tam możecie sobie za darmo przeglądać różne motywacyjne cytaty. Uwielbiam to robić, robię to wiele razy dziennie i nawet, nie wiem, w sypialni mam postawiony taki cytat, który każdego dnia mnie motywuje, więc uważam, że to jest super ważne, żeby właśnie przyciągać do siebie tą dobrą energię, motywację. Zawsze mnie pytacie, skąd ja to biorę. No właśnie stąd. I to właśnie też nauczyło mnie nie wchodzić do internetu, kiedy jestem zła. Zawsze, kiedy mam zły humor, odczuwam jakiekolwiek negatywne emocje, jeżeli już w ogóle tak się jeszcze zdarza. Zauważyłam, że wtedy scrollując Instagram po prostu się denerwuję, kiedy coś mi przeszkadza u kogoś na zdjęciu, na kogoś stories i tak dalej. I w mojej głowie pojawiają się jakieś negatywne myśli. Po co? To jest totalnie niepotrzebne. O wiele lepiej wtedy odłożyć telefon, przez chwilę się wyciszyć lub po prostu zrobić coś dla siebie. Daje to o wiele lepszy efekt i nie krzywdzi nikogo, a staram się nie krzywdzić nikogo także w mojej głowie.
Kolejna rzecz to to, że zaczęłam planować i stawiać sobie cele. Spisuję swoją każdą myśl i tutaj jest odpowiedź na wasze pytanie: Ola, jak ty to robisz, że ty o wszystkim pamiętasz, masz tak wszystko dobrze zorganizowane? No właśnie dlatego, że wszystko spisuję, planuję, rozpisuję na kartkach, czy papieru, czy właśnie w notatkach w telefonie. Znajduje się po prostu cały mój umysł. Jest to dosyć chaotyczne, ale właśnie z tych chaotycznych myśli, pomysłów i inspiracji tworzą się potem piękne rzeczy. I na koniec zrozumiałam, że życie to zdecydowanie coś więcej niż przetrwanie. Stąd też właśnie nie odczuwam strachu, nie odczuwam bólu, czuję się wolna i nie boję się doświadczać nowych rzeczy, bo wiem, że one są po to, żebym się czegoś nauczyła, żebym coś wyniosła, żebym coś zrozumiała i żebym jeszcze bardziej czuła, że żyję, a nie tylko egzystuję. I to jest naprawdę piękne uczucie i z tą myślą zostawiam Was na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, gdyż również ją będę chciała przez kolejny rok w sobie pielęgnować. A ja życzę Wam teraz wszystkiego dobrego na nowy rok i na koniec pamiętajcie, że cuda nie istnieją, to my je tworzymy.